To miejsce jest najbardziej niebezpieczne dla jeży. Tutaj najczęściej zdarzały się jeżowe wypadki, znajdowaliśmy martwe jeże. Osoby, które nam zgłaszały również te wypadki, no, wskazywały to miejsce, więc uznaliśmy, że to miejsce będzie tutaj na pierwszy rzut najlepsze.
Specjalnie dla mieszkańców Wrocławia otworzyliśmy dedykowaną stronę internetową na zdium kropka wroc kropka p l i tam w zakładce właśnie Jeżdżę bezpiecznie będzie można e, znaleźć wszystkie informacje na temat projektu, ale co istotne, powstał też specjalny dedykowany adres mailowy dzikie zwierzęta małpa zdium kropka wroc kropka p l i do pierwszego września będziemy zbierać e, wszystkie e, informacje na temat tak zwanych miejsc niebezpiecznych dla jeży. I po tym terminie wspólnie z Ekostrażą oraz innymi naszymi partnerami będziemy zastanawiali się, gdzie należy kolejne tablice informacyjne umieścić we Wrocławiu.
Ja podejrzewam, że mogą to być na przykład ulica Legnicka, gdzie e, niestety e, osoby jeżdżące autami rzadko kiedy zwalniają tam. E, również mamy dużo przypadków rannych i martwych jeży. E, myślę, że może to być również e, okolice e, ulicy Hubskiej.
Uwaga, jeże jeżdżą bezpiecznie to jakby pierwszy krok, ale już mogę powiedzieć, że w tym roku we współpracy z Radą Osiedla Maślice będziemy wspólnie organizować wydarzenie dotyczące przenoszenia płazów na ulicy Ślęzoujście, ulicy Rędzińskiej i właśnie projektujemy też kolejną tablicę informacyjną Uwaga Płazy, więc chcielibyśmy te dzikie zwierzęta we Wrocławiu jak najbardziej chronić.